Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak mam ustawione usługę X V M. Jak widzicie, wygląda to tak. Tu macie aktualizację statystyk. On się aktualizuje sam, ale jeżeli jesteście, chcecie sprawdzić, jakie macie statystyki, tutaj odnawiacie i aktywujecie. Jak widzicie, to jest, gdzie ma się znajdować ta ikonka. Ja kliknę teraz aktywuj. Tu macie zaznaczone usługi, jakie chcecie, żeby były wyświetlane. Ja mam w ten sposób to zaznaczone. I zaznaczacie tutaj to W N osiem. No i tak jak tutaj widać na stronie, wszystko czytelne. Macie tutaj opisy, więc myślę, że już sobie poradzicie dalej sami. Raczej, e, to jest dla osób, które pierwszy raz się z tym spotkały, bo są, wiem, takie osoby, że w ogóle nie wiedzą, co to jest W N osiem. Dlatego chciałbym pomóc. Tutaj wydłużamy i jak widzicie, już mamy trzynaście dni, dwadzieścia trzy godziny i pięćdziesiąt dziewięć, bo działa na czternaście dni, na dwa tygodnie. I to by było chyba tyle z mojej strony. Ja dziękuję. Zapraszam do lajków, subskrypcji, ustawiania dzwonków, komentarzy. Myślę, że co niektórym z Was byłem w stanie pomóc. Jeśli tak, to fajnie. Dziękuję. Siema.